Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na haul. Pokażę Wam rzeczy, które ostatnio udało mi się kupić. Będą to sukienki, jedna para butów, pościel i kilka kosmetyków, także serdecznie zapraszam Was do oglądania. Zacznę może od sukienek, które kupiłam. I pierwsza rzecz pochodzi z Vinted. Po prostu <laughs> bardzo mi się spodobała na Vinted ta sukienka i stwierdziłam, że chyba kupię ją, nie była też droga, więc dlaczego nie? Jest to sukienka, która mi tutaj spada. To jest taka sukienka w stylu córka marynarza, <laughs> dlatego że, no Jezu kochany, spada mi tu, słuchajcie, już zapinam, bo cały czas mi spada, o, teraz będzie git. I ta sukienka wygląda bardzo ładnie, już ją nosiłam i naprawdę wygląda ekstra. I ona jest tak, tutaj ma coś w stylu hiszpanki, bo ona się tak ładnie rozkłada tutaj na ramionach, w taką powiedzmy tęczę. A dodatkowo dół ma taki granatowy. Ta sukienka kosztowała około 20 zł i ona pochodzi ze sklepu Wubu. Jest w rozmiarze M, więc taka idealna, idealna dla mnie. No i tak jak mówię, ona pochodzi ze sklepu Wubu. Fajny ma materiał. W ogóle co to jest za materiał, bo nie wiem nawet, szczerze powiedziawszy, nie sprawdzałam. Ale tutaj nie ma tej metki na boku, więc chyba została ucięta, więc o, tu jest coś. 95% poliester i 5% elastan. Szczerze powiedziawszy, możecie się śmiać lub nie, ale ja bardzo lubię poliester. Lubię, jak sukienka jest z poliestru i ładnie wygląda. Sąsiad mi zaczął wiercić. Po prostu nie wierzę. <laughs> Ja usiadłam do nagrywania i zaczął mi wiercić sąsiad. Także pozdrawiam sąsiada. W każdym razie sukieneczka wygląda tak, jest bardzo ładna, wygląda bardzo ładnie, bardzo korzystnie i naprawdę tutaj mogę Wam śmiało polecić. Można ją kupić też na stronie Wubu, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejna sukieneczka, której właśnie dzisiaj byłam ubrana, tylko przebrałam się, bo nagrywam drugi filmik. Tylko czekajcie, bo muszę ją tu ładnie znaleźć. Trzy sukienki, pokażę Wam trzy sukienki, które pochodzą ze sklepu Gate. Dam Wam link do tego sklepu na dole w opisie, dlatego że ten sklep mega, mega mi się spodobał. Tam ubrania kosztują tak 30-40 zł, przesyłka to 15 zł kurierem, ale oprócz tego naprawdę ubrania są super. I sukieneczka, w której się zakochałam, jest to czarna sukienka, taka kopertowa, właśnie z tego sklepu Gate w rozmiarze 38, jest naprawdę obłędna. Właśnie dzisiaj w niej byłam, w ogóle uwielbiam ten materiał. To jest 95% poliestru, 5% elastanu i jak się doda te 5% elastanu do sukienki, to naprawdę robi trochę robotę. I to jest sukienka, słuchajcie, która ma tak wspaniały materiał, że jego się chce po prostu dotykać.
Sama w sobie sukienka tutaj na dole ma takie kopertowe zapięcie. Ono jest w ogóle taki duży rozporek i ma takie kopertowe zapięcie. No i tutaj ma dosyć spory dekolt. Ten dekolt pięknie wygląda na piersiach, natomiast ja zazwyczaj po prostu jak idę gdzieś do pracy, to przypinam sobie tutaj po prostu jakąś agrafkę. Przypinam sobie po prostu agrafkę, bo no, czuję się niekomfortowo w tak dużym dekolcie, ale ogólnie sukieneczka jest piękna, kosztowała 35 zł, naprawdę. Mi ogólnie za te trzy sukienki wyszło mi 100, chyba 10 zł, więc wychodzi jakieś 38 zł za sukienkę powiedzmy, więc to naprawdę jest niewiele, a ta sukienka jest po prostu przepiękna. Dalej druga sukienka z tego samego sklepu, która oczywiście została powieszona przeze mnie odwrócona, w ogóle nie jestem przygotowana do tego filmiku. Jest to sukienka, o Jezu, która wygląda tak, już muszę to ogarnąć. Jest to sukieneczka w kwiatki, w rozmiarze M również, w takie piękne, piękne kwiaty. Tu jest taka zwykła, lekka, zwiewna, ale tył ma bardzo, bardzo taki, powiedziałabym, ciekawy. Tutaj ma taką dziurkę, tutaj ma taką gumkę. No, powiem Wam, że wygląda naprawdę super, także tak, taka lekka, zwiewna sukieneczka wygląda naprawdę fajnie. Ja Wam te rzeczy postaram się podlinkować, wtedy zobaczycie, jak one wyglądają na osobie, ale naprawdę no, ta sukieneczka również jest piękna i ona też kosztowała, ona chyba kosztowała 30 zł, więc tutaj duży plus. I ostatnia sukienka z tego sklepu to sukieneczka w stylu, mi się ta sukienka kojarzy z taką typową, Jezu, ona mi się strasznie spodobała na stronie, ale ona mi się kojarzy z taką ekskluzywną panią od sprzątania, w takim, wiecie, w jakiejś takiej willi, <laughs> nie wiem, taką pokojówką, o, <laughs> bym powiedziała. Do tego, słuchajcie, okulary i naprawdę wyglądacie jak pokojówka z jakiejś rezydencji państwa, nie wiem, Wilsonów. W każdym razie wygląda ona tak. Ona jest jakby taka kopertowa, ona ją się tutaj tak przekłada i wygląda ona tak. Jest w kolorze różowym, też w rozmiarze M, wszystkie ubrania zamawiam w rozmiarze M. Ma taki piękny różowy kolor, jest w białe kropeczki, ja coś mam ostatnio z tymi kropkami, ale wygląda pięknie i powiem Wam, że ma tak duży dekolt, że widać mi połowę cycków, więc muszę coś pokombinować z tym dekoltem, bo naprawdę, no ten dekolt nie jest taki standardowy, bo on się tak jakby rozkłada tu. Czyli o, on robi się, on się nie jest taki standardowy, tylko ma jeszcze taką kokardkę. Więc to dodatkowo jakby, wiecie, no to dodatkowo sprawia, że ta sukienka jest taka bardziej kobieca. Ogólnie jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba i na pewno będę w niej chodzić, ale muszę pokombinować coś z dekoltem, bo dekolt do tej sukienki jest naprawdę strasznie, strasznie duży i przez to ta sukienka troszeczkę traci, bo <laughs> mówię, no rzadziej w niej chodzę, bo muszę coś pokombinować z dekoltem, ale ogólnie naprawdę jest sztos, chociaż najbardziej z tych wszystkich podoba mi się ta czarna w kropeczki, bo jest naprawdę ekstra. Sukienka, którą zamówiłam ze sklepu Shein i przyszła mi naprawdę bardzo szybko, bo ja ją zamówiłam powiedzmy w poniedziałek około 12 i minęły niecałe 2 tygodnie w każdym razie, czyli powiedzmy, że zamówiłam ją w piątek, powiedzmy, że zamówiłam ją w środę, a przyszła we wtorek, jakby powiedzmy, że zamówiłam ją w poniedziałek, a przyszła w środę, tak tydzień po. Więc jest to sukieneczka, która wygląda tak, jest tak piękna, też Wam dam link do tej sukieneczki. Ona kosztowała 44 zł. No jest po prostu obłędna. Ja tą sukienkę trzymam, jeszcze jej nie zakładam, bo miałam ochotę ją ubrać jutro, ale trzymam ją dlatego, że w sobotę mamy wyjście takie służbowe, bym powiedziała, właśnie po prostu z pracy i stwierdziłam, że w tą sukieneczkę właśnie się ubiorę, będę wyglądała tak fajnie kobieco, do tego słuchajcie, czerwone usta i będę wyglądała po prostu kozacko. <laughs> Więc tak wygląda ta sukieneczka, jest po prostu obłędna. To jest taka sukieneczka w serduszka. Takiej sukienki mi w szafie brakowało. Teraz mam dosyć sporo sukienek, więc już nic nie kupuję, ale będę niedługo polowała na sukienki z długim rękawem. Będą one mi po prostu potrzebne i na ładne bluzki, bo one będą mi potrzebne na ten sezon jesienno-zimowy, ale powiem Wam, że no ta sukienka po prostu zrobi furorę, jestem tego pewna i naprawdę wygląda no mega. Te Chiny po prostu mnie zaskakują, ten piękny niebieski taki kolor, dwa guziczki, tu kokardka i tutaj zwykła, no po prostu wygląda kozacko i kosztowała na Shein 44 zł, więc naprawdę uważam, że cena jest mega atrakcyjna. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam, jest, może Wam pokażę pościel. Jest to pościel, którą kupiłam w sklepie Sinsay. Również dam Wam link do tej pościeli. Wygląda też bardzo, bardzo, bardzo ładnie. To są takie duże liście. Postaram się, nie wiem, gdzieś na Instagramie wstawić zdjęcie tej pościeli, jak ona wygląda, albo wstawię Wam link po prostu w opisie do tej pościeli, będziecie mogli zobaczyć, jak ona wygląda na łóżku, ale właśnie obecnie siedzę na pościeli z Sinsay. Ona jest o taka.
I też jest piękna, w tej się zakochałam i słuchajcie, weszła nowa kolekcja, ja się zakochałam po raz drugi i ta piękne, w te piękne takie kwiatowe wzory, no wygląda po prostu czadersko, będzie na pewno też super wyglądała. I jeszcze planuję kupić ze dwa komplety pościeli, no bo jednak pościel to jest taka część, którą po prostu kupujemy, zużywamy, wyrzucamy, kupujemy, zużywamy, wyrzucamy i ona kosztowała 49,99, więc kupiłam sobie i teściowej i obie będziemy się cieszyć piękną, piękną pościelą, bo naprawdę jest piękna. Teraz ją wypiorę i położę do szafy. I słuchajcie, kolejna rzecz jest to rzecz ze sklepu eobuwie. Ostatnio na eobuwiu chyba do końca miesiąca jest promocja na minus 15% na wszystkie buty. I ja, słuchajcie, z tej promocji skorzystałam, dlatego że ja czaiłam się na buty z firmy Guess. Czaiłam się na nie, bo bardzo, bardzo mi się podobały. Mam jeszcze do kupienia torebkę z tej firmy oraz pasek. Jeżeli chodzi właśnie o tą firmę, to jeszcze się czaję na jedną torebkę, szoperkę i na pasek, ale to wiecie, za jakiś tam czas kupiłam sobie buty, słuchajcie, które bardzo mi się podobały i takie planowałam kupić, a z tą zniżką wyszły mi naprawdę bardzo fajne pieniądze. I te buty, ja Wam też dam link na dole, występują w dwóch wersjach, bo pierwsza z nich to są właśnie te, co ja mam, takie białe, a drugie są czarne, ale bardziej mi się podobały białe. I słuchajcie, wyglądają one prześlicznie, to są takie białe buty ze złotymi dodatkami. Ja ogólnie kocham kolor złoty. Złoty i czerwony i niebieski to są takie moje kolory, ale złoty naprawdę ubóstwiam i wszystko, co ma takie złote dodatki, ja po prostu biorę. Nie wiem, jak Wam dokładnie pokazać te buty, <laughs> z jakiej perspektywy one będą piękne, ale z każdej naprawdę mi się podobają. Białe buty właśnie z złotymi dodatkami, detalami i z napisem Guess na boku, no są po prostu śliczne, są śliczne. Zakochałam się w tych butach i naprawdę mówię to z czystym sumieniem, no zakochałam się w nich, są naprawdę prze, prze, przegenialne i ich cena regularna to było 309 zł, a ja za nie zapłaciłam chyba 262, plus darmowa dostawa, no to uważam, że naprawdę cena bardzo, bardzo korzystna i atrakcyjna, biorąc pod uwagę, że jest to po prostu Guess. Dalej, słuchajcie, pokażę Wam rzeczy. Tak, tutaj mam zamówienie moje z Vistuli, ale to jest koszula mojego Daniela, więc tego Wam nie będę pokazywać. Dalej mam zamówienie ze sklepu Empik. I tutaj, słuchajcie, w Empiku kupiłam sobie zdjęcia. Zobaczymy w ogóle. O, <laughs> wow, słuchajcie, dostałam do zamówienia. Właśnie myślę, co to takie grube. Bo to jest moje zamówienie ze sklepu Empik Photo. Ostatnio ściągnęłam sobie, ja już w ogóle w Empiku zamawiałam właśnie zdjęcia, ale ostatnio zamówiłam sobie właśnie z Empik Photo, założyłam sobie aplikację i tam zamówiłam sobie właśnie zdjęcia. I dostałam Z Nestle taką próbkę płatków. Wow, super. I to są pełne ziarno owsa, Cheetos owsiany 91%, także super. I to są, słuchajcie, moje zdjęcia i ja już zobaczę, jakie one są. To są zdjęcia, słuchajcie, które miałam już dawno do wywołania. Mega mi się podobają. Aha, ja, słuchajcie, zamówiłam w tej takiej najmniejszej wersji. W najmniejszej wersji zamówiłam, ale w sumie tu, słuchajcie, jak byłam w Bułgarii, na przykład zdjęcie z Instagrama, w ogóle screen zrobiony. Ale no to będzie dla mnie pamiątka. Tutaj jakieś tam... O, tutaj, słuchajcie, zdjęcie z dziewczynami. No mega. Jakość tych zdjęć też naprawdę mega, więc tutaj... Znaczy wiadomo, że jakość dużo zależy od aparatu, jakim robicie, no ale tak. Ale naprawdę zdjęcia kosmos. Zdjęcia, które po prostu chciałam wywołać. Dużo jest tutaj zdjęć z moich urodzin, z moich urodzin, z czego? Z moich urodzin, z jakichś wspólnych wyjazdów, jakieś tam nie wiem, zdjęcia z roczku na przykład. No także tutaj dużo. Niektóre zdjęcia mam w dwóch sztukach, dlatego że nie wiem, jakoś tak po prostu wyszło, że mam w dwóch sztukach i większość tych zdjęć mam po prostu w dwóch sztukach, więc niektóre sztuki po prostu oddam, nie wiem, oddam po prostu mojemu, na przykład są zdjęcia, które mam w dwóch sztukach i te zdjęcia po prostu wtedy oddam na przykład, bo są to z dziećmi czy coś takiego, więc te zdjęcia na pewno oddam komuś. No i to zdjęcie, które chciałam, żeby było, jest. Także najważniejsze, także tutaj zdjęcia z Empiku to są, tak jak mówię, zdjęcia, które już dawno chciałam wywołać. Raz na jakiś czas robię takie po prostu generalne, raz a porządnie. Mam jeszcze, słuchajcie, książkę, którą kupiłam w Empiku za cenę 19,99, więc w ogóle grzech było nie wziąć. I to jest Lisa Gardner, Czyste zło. Idealne miasteczko, doskonała zbrodnia, porażający koszmar. Za dwie dyszki to ja mogę kupować książki i ona była właśnie teraz w promocji. Zobaczymy, będę czytać, jak będę miała czas, bo teraz czytam Jezu, nie pamiętam, jak się nazywa ta książka. Zabijcie mnie, nie pamiętam, ale czytam jakąś książkę. No i tutaj kupiłam za dwie dyszki taką. Zobaczymy, co z niej wyjdzie. I ostatnia rzecz to jest moje zamówienie ze sklepu Hebe. I tutaj mam kilka rzeczy, więc pokażę Wam po prostu te rzeczy, które kupiłam. Same właściwie są to same balsamy do ciała. Więc ja tutaj otwieram Hebe. Okay.
Właściwie... Okej. Właściwie są to praktycznie same balsamy do ciała. Nie wiem, po co mi tyle, no ale cóż. Dobra, więc szybciutko pokazuję Wam, co kupiłam. Praktycznie same balsamy do ciała, ale zacznę od dwóch kremów do stóp, które zamówiłam. Jest to MyBio, fińskie biowygładzenie, algi błękitne, wygładzająco zmiękczający krem do stóp bio. Ten krem kosztował chyba 7,99, o ile się nie mylę, przeceniony z dyszki, więc tutaj spoko. One są z Farmony i ma tak 100 ml, 8 zł, Farmona, ekstrakt z alg błękitnych i olej lniany. Czy to pachnie? Pachnie jak algi morskie, po prostu tak, tak morsko. A drugi to jest arktyczna bioregeneracja, czarny świerk, regenerująco odżywczo biokrem do stóp, do skóry bardzo suchej i popękanej z ekstraktem z koru czarnego świerka oraz olejem kanola. Tak on tutaj wygląda i zobaczymy, jak ten pachnie. Teraz używam kremu z... Jak się nazywa to? Z Douglasa jakiegoś. Ale już mi się kończy. I kupiłam dwa nowe i ten trochę inaczej pachnie. Tak faktycznie tak trochę świerkiem. Ale powiem Wam, że te zapachy są naprawdę przyjemne. Bałam się trochę tych zapachów, bo różnie to bywa, ale te są naprawdę przyjemne, więc tutaj super. Dalej zamówiłam. Lecimy, może tak, lecimy z żelami pod prysznic, bo mam dwa. Z firmy Laku, nie wiem, jak dokładnie czyta się tę markę. W każdym razie mam dwa żele pod prysznic, mój oraz Daniela. I pierwszy to jest, o Jezu, poczekajcie. Żel ujędrniający z ekstraktem kiwi i winogrono. Łagodna receptura oparta na substancjach myjących pochodzenia roślinnego. Wzbogacony ekstraktem z kiwi i winogrona zapewnia doskonałe oczyszczenie skóry bez jej przesuszenia. Dodatkowy ekstrakt z zielonej kawy, kory cynamonowej, korzenia imbiru i papryki zapewnia efekt gładkiej i ujędrnionej skóry. 300 ml, wygląda on mniej więcej tak i jest to właśnie produkt, na który się czaiłam. Chciałam go jakiś czas temu kupić. Były drogie, bo za taką malutką pojemność to jest 400 ml, 300 ml. Nie, płacimy 15 zł, ale chciałam je przetestować, więc stwierdziłam, że już trudno. I drugi to jest Shower Gel for Men. 8 w jednym z ekstraktem z chmielu i tutaj mamy łagodny żel pod prysznic dla facetów z ekstraktem z chmielu. Moglibyśmy się rozpisywać na temat dobroczynnych właściwości naszego żelu, ale panowie, bądźmy szczerzy, kto czyta i kogo to obchodzi?
Naszym żelem umyjesz włosy, twarz, ręce, ciało, jaja i pozostałe elementy hydrauliki. Możesz też nim wyszczotkować swojego psa, a nawet umyć swój kochany samochód. Tylko za pisemną zgodą psa nie odpowiadamy za pogryzienia. No powiem Wam, że damski żel to taki sztywny, a ten męski żel to taki fajny, więc tak, no około 15 zł za żel, ale to jest naprawdę dużo za taką pojemność, ale stwierdziłam, że dlaczego nie, trudno. Dalej mamy balsamy do ciała i mam 3 balsamy i jedno masło do ciała. Ja jestem po prostu uzależniona od maseł do ciała. Najpierw Wam pokażę coś, co kupiłam, znaczy to dostałam w ogóle w gratisie. To jest szampon i odżywka jakby w takiej saszetce. One mi się na pewno przydadzą gdzieś na jakiś wyjazd. I to jest szampon i odżywka do włosów z olejkiem arganowym. Tak one wyglądają, także super. I teraz tak, zacznę od masła, bo to jest jedyny produkt i to masło prawdopodobnie będzie takim kolejnym masłem, które będę zużywać po tym, jak zużyję to, co mam. I to jest AA Superfoods and Herbs, edycja limitowana, masło do ciała, regeneracja plus nawilżenie, figa i lawenda. I to kosztowało, gdzieś tu miałam chyba paragon, ale chyba już nie mam. Czekajcie, czy ja tu gdzieś mam paragon? Nie, chyba mam w torebce. To jest produkt. A, no nie mam paragonu przecież. Mam chyba gdzieś w telefonie zapisaną fakturę. Ile to mogło kosztować? Uuu. Pachnie dosyć dziwnie, ale konsystencja tego jest tak przyjemna. Taki, nie wiem jak to powiedzieć, taka fajna, Jezu, ale przyjemne to jest, takie masełko. Super. Wiem, że z tej serii jest jeszcze, są balsamy do ciała, są szampony do włosów, odżywki do włosów, więc jak najbardziej można kupić, natomiast ja się zdecydowałam na ten produkt, bo to kosztowało chyba, nie wiem, 10 zł, 11, więc wzięłam. A to jest zapach lawendy, który ja uwielbiam i no pięknie pachnie lawendą. I w ogóle, o kurde, to słuchajcie, ma w sobie brokat. O kurde, to ma w sobie brokat, ja po prostu się cała błyszczę, ale to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe, żeby to miało w sobie brokat. To jest niemożliwe, żeby to... No to ma w sobie... Trochę się, powiem szczerze, rozczarowałam, bo ten produkt ma w sobie drobinki, złote drobinki brokatu. Nigdzie tu nie ma napisane, że to z brokatem.
No a nie za bardzo nadaje się to na noc. Ja szukałam produktu, który będzie fajny na noc, a to nie do końca się będzie nadawało na noc, bo słuchajcie, no cała pościel w brokacie to niezbyt. No trudno, trudno. Jeżeli będziecie kupować, to uważajcie, bo no jest to bardzo, bardzo brokatowe. I trzy balsamy do ciała. Dwa z firmy Eveline. Pierwszy jest to Eveline Botanica Love. Silnie regenerujący balsam do ciała, redukuje szorstkość, poprawa elastyczności już od pierwszej aplikacji. Bardzo sucha skóra pozbawiona jędrności, 95% składników pochodzenia naturalnego, 350 ml i on kosztował 10-11 zł chyba, jakoś tak, więc tak on tutaj wygląda. Zobaczymy, jak pachnie, bo to jest jagody goi i granat. O, piękny. To będzie balsam, który będę używała jako kolejny w kolejce, dlatego że ładnie pachnie tak owocowo i będzie fajny na lato. A druga rzecz to jest intensywnie nawilżający balsam do ciała, długotrwałe nawodnienie, szybko wchłaniająca się formuła, skóra bardzo sucha i sucha. I to jest z kolei olej kokosowy, matcha i limonka. Także oba te w sumie mogą być na lato idealne. Ale nigdy nie miałam produktów z Eveline do pielęgnacji, oprócz kremu do rąk, więc czas nadrobić. O Jezu! O my g, jak to pachnie! Nie czuć tu maczy i nie czuć tu limonki, ale pachnie przegenialnie kokoskiem. To będzie super na jesień. Naprawdę ekstra. I ostatnia rzecz. To jest coś mega ekskluzywnego, ale gdzieś tu wyleciało mi, bo tutaj gdzieś mi to chyba wypadło, gdzieś na ziemię. Tutaj był taki sznureczek, ładna kokardka. Ogólnie ten balsam jest strasznie drogi, bo kosztował 27 zł, ale był w cenie regularnej chyba kosztuje 27, ale w promocji kosztował 8 zł mniej, więc jakieś 18. Więc to jest spoko, spoko cena i to jest pół litra. I to jest taki balsam do ciała Aroma Selection, w ogóle bardzo, bardzo ekskluzywny. Wygląda po prostu jak niczym balsam do ciała z Douglasa bądź innej Sephory. Jest to balsam do ciała o zapachu grejpfruta i vetiver. Czymkolwiek jest vetiver, to właśnie tym. Pachnie obłędnie, bardzo ekskluzywnie. Ja już tutaj wąchałam ten produkt, bo oczywiście nie mogłam się powstrzymać. No pachnie... Jezu, nie wiem, coś mi przypomina ten zapach.
Pachnie tak bardzo ekskluzywnie. Tyle mogę Wam powiedzieć. Za 26 zł to nie wiem, czy bym go kupiła, ale za 18 naprawdę tutaj cena fajna. I co? Tak on wygląda. I wiem, że one są dostępne na pewno w kilku wersjach zapachowych. Także ten balsam to raczej będzie taki balsam, który będzie sobie stał i po prostu będę go raz na jakiś czas używała do rąk. Także tyle, słuchajcie. Ja też kupuję tyle balsamów do ciała, muszę się usprawiedliwić. Kupuję tyle balsamów do ciała, ponieważ ja tego naprawdę dużo zużywam, to po pierwsze. Po drugie, to ja używam też balsamów do ciała jako kremów do rąk ostatnio, więc to też jest duży plus. No i przede wszystkim o swoje ciało trzeba dbać, więc tak. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego vloga. Tak właściwie tego filmiku, nie vloga. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i piszcie, jakie balsamy do ciała Wy polecacie. Dziękuję za oglądanie. Buźka. Pa!